Cześć, tu Ami i
Pan Miazga.
witamy w trzecim odcinku z ym, y, światu survivalu.
Tylko, że... Tylko, że ostatnio y, ta. Y,
No co?
serio.
Co?
A.
No dobra, to budowaliśmy coś.
O to chodzi, że y, ta moja y, siostra zmieniła sobie po prostu ten nick, piesełka.
No tak, od razu.
Tak.
A tu to już chyba, nie wiem, w odcinku na tamtym patrzy ten, czy robiliśmy to?
Jakby. Patrz.
Nie. Chyba robiliśmy to poza odcinkiem. Tak mi się wydaje. I no, i tu mamy taki fajny mostek.
O! Moja kobiarka.
A ona w ogóle działa?
Tak działa.
Dobrze. Okej, to... Yy, <clears throat> to, to yy, no. Dzisiaj mamy w planach, żeby coś tam dobudować, nie wiem, do domku, jakieś tam rzeczy.
Ja w ogóle będę sobie ten domek robił.
I w ogóle, żeby pójść po jedzenie, bo mamy go jakoś tak mało chyba. Dobra, więc ja pójdę po jedzenie. Wezmę tylko sobie jakiś, sobie mieczyk sobie.
Nie, to
No dobra. Ej, a gdzie twoje łóżko? Ty człowieku, ty nie masz łóżka.
po co?
Nie wiem. Dobra. Jakiś mieczyk. Mieczyk, mieczyk. Żelazny mogę tylko zrobić. Serio? Nie, nie zrobię żelaznego miecza. Mamy chyba już kilof żelazny. Nie wiem. Wydaje mi się, że, że mam. Ale dobra, wezmę.
Hmm. Amela.
Nie ma nawet kobla?
Piesełka.
Co?
Mogłabyś mi ten porobić kobla.
Co?
Bo to nie jest mechaniczne.
Czemu nie jest mechaniczny? Mechaniczny. A właśnie, gdzie jest ten pies? Gdzie jest ten pies, którego tam zamykaliśmy? A tu! A pamiętam, robiliśmy to poza odcinkiem.
Mm, a, a twoja opłata, twoja opłata, no właśnie, twoja opłata, opłata.
Tak się wkurzaliśmy.
Dawno ci nie, jej nie dałem, no właśnie.
My tam tego psa zamykaliśmy tutaj w tym tym, bo wcześniej, bo wcześniej chcieliśmy go oswoić. No i ten, no po prostu nie było miejsca, no i tak jakoś tak się stało, że...
Amela, nie, piesełka, chodź na opłatę. Przede mną stoi.
Poczekaj chwilę.
A no.
No nie, no jeszcze nie go oswoiłam tego gościa. A chyba on nie wyjdzie, jak tu będzie takie coś. No chyba nie wyjdzie. Dobrze.
Piesełka, chodź.
No chwila, muszę tylko sobie kobla wykopać. Tu mogę?
No to piesku, piesku, piesku. Nie, nie da mu się dać.
Ja mu dałam już trochę tych kości, ale no po prostu on się nie chce oswoić.
No ja nie mam żadnych kości.
Jakiś, jakiś wybrakowany pies. Nie chce się oswoić.
Wariuję.
Wiem. Dobra, no to co?
Piesełka!
No co?
No chciałem ci dać tą wypłatę, którą da... Nie.
No dobra, dobra.
Którą dawno ci nie dałem. Proszę.
Ty mi dałeś jabłka?
No, jabłko. Sama prosiłaś.
E, w sumie. To dobrze.
Nie, ale by wpadł. Ale by było, ale by była jara. Sia...
Siara ty jaro jedna.
Siara, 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 a nie jara. Ale ty byś się tym podniecała, tak?
Nie.
Podniecałabyś się tym, tak, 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 tak.
<laughs> Od razu zżarłam to jabło. Jabło. <laughs> Jabło.
Ile ja mam zupek?
sto miliardów.
Biorę desę, deski.
Jezus, co to wybuchło? To wygląda, jakby coś to wybuchło, ale to, to my to chyba kopaliśmy.
No, tak, są to kopaliśmy.
Dobra. Mam kobla trochę.
Ale jara, jara, siara.
Mam trochę kobla i sobie...
Jakby, uwaga, ja będę miał duży dom.
No mi taki wystarczy. Czekaj, bo ja nadal nie mam tego kobla.
A ja nie... Ej, mi też trochę daj, okej?
Nie.
Idziemy razem do kopalni. Gdzie ty jesteś? Piesełka. O, tutaj jesteś, widzę twój nick.
Tu, bo ja potrzebuję tego kobla i sobie go biorę.
A ja ci pomogę.
Nie pomagaj.
Dlaczego mam ci?
Bo tyle mi już wystarczy, człowieku. Ja tylko sam mieczyk robię. Dziękuję.
Ej!
<laughs> To było kradnięcie. <laughs> To był taki troll. Ale serio, to było śmieszne.
Daj mi trochę.
Hej! No, no ej, no.
Ty mi weszłaś pod kursor.
<laughs> Przeskoczyłam cię.
Hm.
Ludzie, ja chcę do, do swojego domku wejść. No.
Hm. Ja, po, ja idę do kopalni.
Jest takie głupie wejście, że trzeba to całe obchodzić, żeby wychodzić z tego.
A ja się do kopalni idę. Bo ja potrzebuję redstone'a.
Dobra, mam mieczyk.
Redstone, to jest.
Idę zabijać. Gdzieś tu słyszę krowę, tylko nie, nie wiem gdzie.
Nie pamiętasz naszej tej schwytanej krowy?
Aha, wiem, bo ona jest na wszelki wypadek. No pamiętam, robiliśmy tutaj skinie.
Tylko nie pamiętam, gdzie jest.
Tu gdzieś chyba.
Nie, tutaj.
Tu. Tu ta krowa, ale to, tu wcześniej była jeszcze owca, ale chyba ją zabiliśmy wcześniej.
Ty, ja, ja tam wpakowałem jeszcze dwie krowy.
Serio, gdzie one są?
Zombie słyszę.
Człowiek, jak ty stąd wyszedłeś? Ta krowa nie wyszła.
Normalnie. Nie, ale tutaj jest parkour mini. Pa. Widzisz tego klocka?
Aha. Aha, no.
Nie.
Ej, słyszę zombie. Uff. Słyszałam zombie akurat.
Ja, gdzie jestem?
Ja nie mogę biegać, dlatego nie mogę stąd wyjść teraz. No.
Kurde.
Chcesz jedzenia? Przecież masz jabłko.
Nie mam jabłka, bo przed chwilą zjadłam.
Masz steka. Ja ci dałem steka.
Dobra, jakoś mi się udało.
Gdzie jest ten zombie?
Gdzie ty dałeś mi styka?
Nie no. No miałaś tego steka, nie? Dałem ci.
O, mam surową wołowinkę.
Hmm.
To ja mam tu złoto?
Tak, dałem ci.
Kurde, to mogłam sobie zrobić wtedy... A nie, dobra.
Przecież ze złota jest ten. Jest gorszy niż, nawet niż... Jest... Ze złota jest gorszy niż kamienny.
Wiem, ale dobra. Y, y, y.
Mam. Po co ja to wrzuciłem?
Po co, no? Powiedz mi po co.
Pytanie po co?
Dobra, ten, tego psa w końcu trzeba będzie oswoić. Ale ja idę teraz zbierać... No i mięso. Ale tam tą krowę tam zostawimy, bo ona będzie na czarną... Na czarną... Tam. Na czarną godzinę ta krowa będzie. Słyszę owce. Może będziesz miał swoje łóżko w końcu.
Może to moje.
Jaka twoja? Ty nie masz owcy.
A może to u mnie? No, co ja mówię, moje.
Powinno być tak, że bardziej, by, y, że jakby było u ciebie, to bardziej by było słychać od twojej strony.
No właśnie.
O, tam jest owca! Dlatego słyszę owcę. Auć. O, to to ja bym nie chciała wpaść.
A ja widzę świnię.
Pamiętasz? Patrz, tak, no, pamiętam, to my tu wpadaliśmy wtedy.
No.
Gdy się w, ten...
Yy, w pie...
O, ale się śmiesznie bije mapą. Chodź tu, owco. Nie.
Głupia świnia. Świnia!
Jeszcze tam na górze jest świnia chyba. Nie, to jest owca.
Ale to u mnie jest ta świnia.
Aha, świta.
Zaraz cię posiekam na plasterki.
Jak tak możesz mówić do świnki?
Zabiję ją. <laughs>
Zabiję. Dobra, no nie ma tu chyba żadnej zwierzynki. O, tu jest jeszcze owca!
Dlaczego ja zawsze wracam... Dlaczego ja zawsze wracam do domu?
Lecisz na owcę.
Mhm.
Nie wiem.
Oto jest pytanie.
Co zjeść na śniadanie?
Patrz. O, dom.
Chodź tu, chodź tu. No, krowo. Jej. Ale się cieszę teraz. Dobra. Okej. Okay. No dobra. <laughs> Chyba tam dalej nie będę się już zapuszczać.
La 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 la.
Może. A może pójdę tylko tam.
Ja bez, a ja bez przerwy. <gasps> Wilk na drzewie.
Wilk na drzewie siedzi tam. Wilk na drzewie siedzi tam i troluje kota. <laughs> Wilk troluje kota. Nie, nie, ten wilk myśli, że jest kotem. Znaczy tym... O!
Ty mnie zaraz strolujesz.
Syr jeszcze mięsa musiałam zjeść.
Tak, aż tyle. Bo surowe dają dużo.
Przeskoczyć krzaczka. Hops.
Ale parkour, wiesz?
No wiem. To był taki super park. O, idę po trzcinkę. Trzcinkę. Chodź do mnie, trzcinko.
Na serio, gdzie ty jesteś?
No tu. Trzcineczka. I jest trzcinka.
Heja.
Geja.
Przestań, co? W końcu to miała być seria bez brzydkich słów.
<laughs> A raczej seria bez przekleństw.
No. Ale i tak to było brzydkie słowo.
Ho, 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 ho. Trolinka, trolinka. Znalazłam to coś, co mnie bardzo cieszy.
Wioska villagerów, tak?
Jak znajdę siodło, jak znajdę siodełko, to się bardzo ucieszę.
Ty.
Ale nie idź do niej pierwszy, please. Ja, chcę, ja ją odkryłam, to ja chcę do niej iść pierwsza, dobra?
Ja i tak to nie idę.
No ale...
Ale nie będę pierwszy.
Skąd wiesz? Może mnie dogonisz? Dobra, ja tu szukam kowala.
Ani...
Lul, gdzie coś tu jest? A tu nie ma nic. Ludzie, coś tu jest, a tu nie ma nic. Tu też nic nie ma. Tu jest tylko nic. To nawet zwierzyny nie mają.
No właśnie, to jak oni tutaj żyją?
Oni tu żyją z samego, z samych roślin. To one są, oni są tutaj wege, wegetarianami.
No. O! Ty! Czego chcesz?
Gówna.
O, za dziewiętnaście pszenic. Fajnie, wiesz.
Weźmiemy twoje pszenice i mu damy, jakie te głupie.
Tak.
Właśnie zazwyczaj tak się robi.
Każdy tak robi.
No.
Każdy tak robi.
Ej! O, ja myślałam, że to mop, a to kaktus. Kaktus mnie walił.
Kaktus. Kaktus.
Głupek.
Po co go bijesz?
Bo go nie lubię. Bo on mi zagradza drogę. On tutaj stoi do mnie tyłem, bo jest w kącie. On, on dostał karę od kogoś. Nie wiem od kogo, ale od kogoś dostał.
Marchewki.
Dobra, zaraz trzeba będzie zebrać.
Dobra, marchewek weźmiemy tylko parę. Tylko...
Jej! No. Teraz muszę się wracać.
Marchewek weźmiemy tylko pięć.
A mi, no właśnie, teraz możemy zbierać blo, klon, plon, plony.
Nie.
Trzeba zbierać plony.
Jem marchewkę.
A ja szukam pszcz...
Piesełka, chodź. Chodź, piesełka.
Ja szukam trzciny.
Chodźmy do domu.
No nie, ja chcę zostać, aż tu będą potwory. Bo chcę bronić ich.
A w sumie, wiesz co, ja, ja zrobię sobie ten.
Ja zrobię tu wejście.
Ja robię sobie ten piecyk.
A nie, bo tu zombie potem przyjdą, to ja potem z zniszczę to wejście. No co? Co ty mi... Przed nosem ty! Przed nosem mi zamykasz drzwi! Ty! Ty, niedobry. Ja tu jestem święta, bo dałam wam wejście, a wy mi tu jeszcze zamykacie drzwi przed nosem.
Hmm, fajne.
No. Ej. Ile? E, to my wracamy do domku i już...
My powoli kończymy.
No. Dobra. Nawet chyba nawet nie zdążę...
On lata!
Trolling. Dobra, ja chyba nawet nie zdążę wrócić do domku przed... Nie, ja nie wiem, w którą stronę domek. Nie pamiętam. O, kościak, akurat muszę go zabić. Zabić gościa, zabić. O nie, nie w wodzie. A, dobra. Exp, dobra. E, to ten, to my już kończymy. I od razu następny odcinek też wrzucimy.
Bę- ale będziemy już w domu oczywiście.
No. Dobra, to cześć.
Mm, moje wywiady.
Pa!